Czarny kot przebiegający drogę, stłuczone lustro, a może pechowy piątek 13. Ja mam na imię Ola i ruszę dzisiaj w miasto, by zapytać mieszkańców Lublina o to, czy wierzą w przesądy. 13 w piątek wstaje pani rano i co pani myśli?
Normalnie, ja bardzo lubię 13 piątek.
I żaden pech się nie przytrafia.
Żaden. Nawet szczęście.
Piątek 13. Wstaje pan i co pan myśli?
Jak ładny dzień, to że fajny dzień. Nic takiego.
Jest pan przesądny?
Nie, wcale.
Pana pierwsza myśl w piątek 13.
Pech.
Czyli jest pan przesądny?
No, to chyba zostało mi to po mamie.
Ale faktycznie w tym piątku coś się zdarza takiego innego niż w każdym...
Nie, raczej mi się nie zdarza. Żaden pech nie przychodzi mi to, więc raczej to przesąd od mamy został, więc tak sama myśl 13 piątek to pech.
Proszę panią, powiem pani szczerze. 13 to jest mój szczęśliwy dzień. I w tym dniu się urodziła moja małżonka. Była małżonka, co prawda, no. Ale poniedziałek jest mój najgorszym dniem.
Wstajesz w piątek 13. Wiesz, że to pechowy dzień, czy nie wiesz? No właśnie, i czy wierzysz w takie przesądy?
Nie.
Czyli dzień jak co dzień.
Tak.
Nie wiem, ja 13 to w tamtym roku nogę w piątek połamałem.
Czyli pech.
Tak.
Jeżeli ktoś jeszcze urodził się 13, to w ogóle. Czyli ja urodziłem się 13 i jestem szczęśliwy, także myślę, że to jest najlepszy, najszczęśliwszy dzień.
Piątek 13. Wstaje pani i co pani myśli?
Nic nie myślę.
Dzień jak co dzień?
Tak.
13. Czy to jest pechowy dzień?
Nie dla nas.
Nie dla nas.
Nie dla nas. Dla nas zawsze jest szczęśliwy. Tak. My zawsze się dobrze bawimy, więc nie ma problemu.
A w piątek 13 to mnie złodziej wyrwał torebkę z całą emeryturą i tyle mogę powiedzieć. O.
No ja nie wierzę w piątki złe. Ja wiem, że każdy dzień jest dobry.
Bo jest od Boga.
Bo jest od Boga.
Piątek 13 miałem poprawkę akurat na uczelni. Nie miałem dobrych myśli akurat wtedy.
Ale to pechowy dzień, czy niekoniecznie?
Nie, bo zdałem. Także się cieszę.
Jaki to będzie dzień?
Zajebisty. Nie, no nie wolno takim przesądom ulegać. Trzeba myśleć pozytywnie zawsze. 13 nie musi być pechowy nigdy.
A dla pana kiedyś był?
Nie, jeszcze nie pamiętam, żeby 13 był zły.
Piątek 13. Wstaje pani i co pani myśli?
Dla mnie zawsze szczęśliwy.
Nigdy nic się złego nie...
Nic się złego nie dzieje. Piątek jest szczęśliwy. Czy to 13, czy nie 13, zawsze szczęśliwy.
Takie przesądy nie wierzę. W takie zabobony, absolutnie nie.
Jakieś czarne koty jak przebiegną?
Nie.
O, nie, absolutnie nie. To może być dzień bardzo przyjemny, bez żadnych przykrych niespodzianek, a bo przecież w inne dni też mogą się przydarzyć jakieś smutne wydarzenia, także nie, nie.
Każdy dzień jest szansą dla nas. Po prostu to zależy od tego, od nas zależy, jak wykorzystamy tą szansę.
Wszystkie gwiazdy mówią, że piątek 13 to jednak szczęśliwy dzień. My, ruszając naszą iSondą właśnie tego dnia, jesteśmy tego najlepszym przykładem.